Możemy łączyć się z aplikacją TUYA i sterować naszymi urządzeniami, w tym przypadku siłownikiem. Sterować przez internet, czyli z każdego miejsca na świecie. Użyjemy właśnie sterownika żaluzjowego. Dzień dobry drodzy widzowie, Konrad Kunka z tej strony, a to jest program Praktyczna Automatyka, w którym pokazujemy rozwiązania służące automatyzacji i ułatwianiu życia codziennego. A partnerem tego kanału jest firma Elektrobim, czyli dystrybutor siłowników elektrycznych. Dzisiaj podłączymy siłownik tak, aby dało się nim sterować przez internet, czyli z każdego miejsca na świecie, za pomocą swojego smartfona. Dla ułatwienia wybierzemy siłownik, który jest zasilany napięciem sieciowym, czyli dwieście trzydzieści woltów. Obejdzie się zatem bez dodatkowego zasilacza i taki siłownik może to być na przykład z naszej oferty model A C dwa, który dzisiaj będziemy właśnie podłączać, lub znacznie większy model G N T, który też jest na dwieście trzydzieści woltów do przemysłu i takimi siłownikami możemy sterować. Oba te modele są na dwieście trzydzieści woltów, a steruje się nimi w ten sposób, że przełącza się fazę z jednego przewodu na drugi i wtedy zmienia się kierunek wysuwu siłownika. Zatem steruje się je dokładnie tak, jak roletami albo żaluzjami domowymi i na tym polega cały pomysł. Dlatego tutaj użyjemy prostej aplikacji, popularnej aplikacji TUYA z prostym sterownikiem żaluzjowym i na tym polega właśnie cała zabawa. Będziemy sterować dla ułatwienia siłownikiem na dwieście trzydzieści woltów. Model A C dwa na dwieście trzydzieści dostępny w naszej ofercie. Mamy wyprowadzone cztery przewody, to jest żółto-zielony jako ochronny, biały jako neutralny, zazwyczaj w instalacjach elektrycznych neutralny to jest niebieski i dwa przewody fazowe, czarny i brązowy. I steruje się w ten sposób, że faza się przyłącza, albo się przyłącza na czarny, albo na brązowy i wtedy siłownik się wysuwa lub wsuwa. A do przełączania tej fazy użyjemy właśnie sterownika żaluzjowego modułu Wi-Fi, który można sterować przez aplikację TUYA w swoim smartfonie i ona właśnie przełącza tą fazę raz na jedną stronę, raz na drugą. Wtedy jest to odpowiednik otwierania się żaluzji lub zamykania. Widzimy na schemacie, w jaki sposób to podłączyć, czyli podłączamy się najpierw zasilaniem sieciowym do sterownika żaluzjowego, a on będzie już podawał nam fazę raz na jedną stronę, raz na drugą. Widzimy wyprowadzenia, w których trzeba się przyłączyć, zatem zróbmy to. Podłączmy teraz przewód zasilający, my go mamy zrobiony w ten sposób, natomiast oczywiście w domowych instalacjach to nie jest wtyczka do gniazdka, tylko podłączenie się pod puszkę, pod stałe napięcie dwieście trzydzieści woltów. Podłączamy się w tym momencie z siłownikiem i z przewodem neutralnym od zasilania. Tak jak mówiliśmy, to jest właśnie przewód niebieski i biały.
Następnie podłączamy fazę stałą z naszego zasilania. Nawet bez schematu można się zorientować, oznaczenia się zgadzają, czyli L to jest faza, przewód brązowy i N to jest przewód niebieski i biały, czyli przewód neutralny. A teraz przyłączamy już do wyjść z naszego modułu odpowiednie fazy dla siłownika. Czyli raz w jedną stronę będzie się kręcił, raz w drugą, tak jak właśnie steruje się żaluzjami w domu. Pozostaje w tym momencie nam tylko spiąć ze sobą, połączyć dosłownie dwa przewody ochronne. Przewód ochronny z zasilania z przewodem ochronnym siłownika dla bezpieczeństwa i możemy zaczynać już testowanie naszego całego układu. Instalujemy na naszym smartfonie popularną i znaną aplikację TUYA, która jest darmowa i ona zgłasza się dokładnie takim startowym ekranem. Dodajemy w niej nowe urządzenie, czyli curtain switch, może to być przełącznik żaluzjowy, jeśli ma się menu polskie. Taka ikonka jak była widoczna właśnie na ekranie. Wpisujemy, jaka ma być to sieć Wi-Fi wraz z hasłem i w tej chwili wykrywamy status sieci naszej. W tej chwili powinien pokazać się właśnie taki obraz jak na smartfonie, więc instaluje się nasz łącznik żaluzjowy. W tej chwili właśnie został zainstalowany i możemy już startować ze sterowaniem siłownikiem. Jak widać, siłownik wystartował i co jest ciekawe, na dole idzie taki pasek jedenaście do trzynastu procent, który w naszym przypadku wręcz idealnie prawie zgrał się z całym wysuwem siłownika. Kiedy siłownik cały się wysunął, było sto procent, a sprzężenia zwrotnego tutaj nie ma podłączonego. Więc w jaki sposób zostało to zrobione, nie potrafię powiedzieć, ale po prostu w naszym przypadku się zgrało. Być może czas wysuwu siłownika jest podobny do czasu wysuwania się żaluzji. Tak to wygląda w aplikacji. Możemy przełączać wsuń lub wysuń z każdego miejsca na świecie. I aby to potwierdzić, możemy wyłączyć cały moduł Wi-Fi w naszym smartfonie. Włączymy tylko przesyłanie danych komórkowych, czyli w każdym miejscu, gdzie tylko będzie internet w smartfonie, możemy łączyć się z aplikacją TUYA i sterować naszymi urządzeniami, w tym przypadku siłownikiem, w każdym możliwym miejscu. Co oznacza, że możemy w domu zostawić gdzieś siłownik, wyjechać na wczasy, ten siłownik może otwierać okno, może nam dokarmiać zwierzęta, jeśli mamy odpowiedni podajnik i to będzie działać. Możemy też obserwować jego pracę na przykład kamerą, ponieważ aplikacja TUYA oczywiście też ma takie możliwości. Możemy przeglądać w kamerze, co się dokładnie dzieje. I dzięki prostemu urządzeniu do sterowania roletami, który przełącza fazę raz z jednego przewodu na drugi, możemy sterować też siłownikiem, a nie tylko żaluzjami. I tą symulacją otwierania i zamykania żaluzji sterujemy wysuń lub wsuń z możliwością pauzy zatrzymania w każdym dosłownie miejscu. Myślę, że takie rozwiązanie daje szerokie możliwości, a było bardzo niedrogie.
Jak widzisz, zrobienie takiego sterowania jest proste i może pomóc w wielu aplikacjach w domu, a myślę, że nawet w przemyśle. Zdalne sterowanie włazów, okien to wiadomo, ale też można przecież sterować czymś większym, na przykład jakimś obiektem, anteną, banerem reklamowym przy drodze, można go przestawiać. Mieliśmy taki przypadek, obrócić, poruszyć coś z daleka. Jest to możliwe ze swojego smartfona, z każdego miejsca, gdzie tylko jest internet. W następnym odcinku projektujemy inteligentną sortownicę z użyciem kamery, suwnicy i siłowników. Zapraszam i do zobaczenia.